Cześć, z tej strony Hubsters2000, a dzisiaj mam dla Was zestaw serii Lego Indiana Jones Świątynia Złotego Posążka. Zestaw ten pochodzi z roku 2023. Jego cena katalogowa wynosi 7 stówek. Mi się go udało zdobyć za 5 stówek. I ogólnie pierwsza taka świątynia wyszła w roku 2008. No i mamy tutaj wymiary tego naszego zestawu, czyli 51 cm długości, 23 cm wysokości. No i też tutaj z boku mamy, jak Indiana Jones podmienia ten posążek na worek piachu. I możemy tutaj też to odtworzyć. Ogólnie pierwsza próba stworzenia takiego zestawu była w roku 2008. No dzisiaj ten zestaw już kosztuje z tysiaka. Może kiedyś uda mi się go zdobyć. W zestawie mamy świecący klocek oraz tutaj informację, że baterie są w zestawie. No i tutaj, jakby kogoś to ciekawiło, mamy od spodu informację, jakie baterie tutaj potrzebujemy. Tutaj sobie otwórzmy. I pierwsza wersja tego zestawu różniła się tym, że jeszcze dodatkowo dostawaliśmy w nim samolot z pilotem, ale nie dostawaliśmy tu w tamtym zestawie tubylca. Nie wiem, czy pokazywałem, ale od tej strony mamy podobiznę Indiana Jonesa. Dobra, to otwórzmy. A wszystko wysypane. Ósmy woreczek. Coś tutaj mamy jeszcze. Jakąś taką ulotkę.
Jak na razie widziałem, że jest najwyższa liczba to jest dziewiątka. No i nasza instrukcja. No i mamy tutaj też arkusz z naklejkami. Trochę ich tutaj jest. No i również instrukcja. Fajnie tutaj z przodu ma okładkę. Jak pierwsza część Indiana Jonesa, czyli Poszukiwacze Zaginionej Arki. No i tutaj sama historia o tym, o Jonesie. Tutaj jest chronologia wszystkich części. Tutaj są sceny. No i mamy tutaj twórców tego zestawu. No i sceny z filmu i w klockowym uniwersum. No i tutaj już zaczynamy normalną budowę. Tu z tyłu mamy reklamę innych zestawów. Niestety nie. Dobra. To ja to buduję i widzimy się za chwilę. Tak oto prezentuje się złożony zestaw. Zacznijmy jego omawianie od prawej strony, czyli od strony, gdzie Indiana Jones uciekł z tej świątyni. Mamy tutaj wszędzie ciekawie umieszczone takie małe przyciski. I w filmie one uruchamiały pułapkę, które wystrzeliwały strzałki, właśnie te twarzyczki, które z tyłu są poprzyczepiane. Są ciekawie skonstruowane z takich małych, niecodziennych elementów. Oraz co niektóre miejsca mamy naklejki z innymi wyrazami twarzy. Tutaj są przymocowane czaszki, tak samo jak i w scenie początkowej z kulą, do której zaraz przejdziemy. No i też co jakiś czas mamy takie liście oraz pnącza. No i tutaj w tej scenie Indiana Jones właśnie podmieniał z tym workiem z piaskiem, podmieniał zatem posążek. Możemy to powtórzyć.
No i w tym momencie w filmie Indiana Jones uruchomił pułapkę. Jak chcemy ją uruchomić, to kręcimy tam korbką z czaszką. No jest to światełko właśnie, kiedy mamy takie same światło, kiedy Indiana Jones podmieniał ten właśnie worek z piaskiem z posążkiem. Najpierw ono się uruchamia i później ten worek z piaskiem opada na dno i zaczyna się burzenie świątyni. Ta głowa, co tutaj jest, została ciekawie skonstruowana. Jak chcemy wszystko na powrót, no to po prostu kręcimy korbką w drugą stronę, ale głowę już ręcznie musimy wsadzić. I też jak kręcimy korbką, to ten element tutaj, nad którym stoi posążek, zapada się na dno. No i tutaj praktycznie połowa elementów jest poobklejona naklejkami. No i również mamy tutaj taką pochodnię z dosyć długiego pręcika, przymocowana takiej jakby rączce szkieleta. Elementami zawiasowymi tutaj ciekawie uzyskano taki załamanie tej bryły naszej konstrukcji. Jeszcze co jakiś czas dostajemy takie połówki kwadratów w dwóch różnych kolorach. Kolejną tutaj z funkcji była przerzucenie się na drugą stronę za pomocą lassa Jonesa. No i zamknięcie wrót, które zaraz wam pokażę. No i tak. Mamy tutaj jeszcze, zdejmę na chwilę tą figurkę, taki ozdobny element tutaj zbudowany z kołpaka, takiego złotego. Tutaj jeszcze są fragmenty takich cegieł poprzyczepione z obu stron, a tutaj jeszcze mamy korzenie oraz część drzewa.
No i tutaj jeden z korzeni zasłania nazwę tej części Indiana Jonesa, czyli Poszukiwacza Zaginionej Arki. No i też tutaj mamy kwestię wypowiadaną przez naszych dwóch bohaterów.
Daj bicz. Daj posążek. Szkoda czasu na kłótnie. Posążek za bicz. Dawaj bicz. Żegnam, senior.
No i też tutaj mamy niby taką przepaść zbudowaną z dosyć sporych czarnych elementów. No i figurką tutaj możemy ruszać za pomocą tej korbki w lewo i w prawo i udawać, że on niby przeskakuje nad tą przepaścią. I z tej strony uruchamia wrota, pod którymi w ostatnim momencie Indiana Jones w filmie przeszedł, zabierając swój kapelusz. Tutaj na górze mamy również takiego bożka, fajnie tak zrobionego z takich elementów nawet ciekawych. No i co jakiś czas też mamy tutaj czaszki. No i tutaj jest charakterystyczna pułapka w Indiana Jonesie, czyli spadająca kula. Weźmy tutaj przykładowo figurkę naszego Jonesa, który już tutaj mamy jeszcze pająki w trzech sztukach, jeszcze tutaj jest na pajęczynie. No i uruchamiamy pułapkę za pomocą tej korbki. No i ogólnie ta pułapka. Trochę więcej siły trzeba użyć, żeby pociągnąć kulę z powrotem tam na górę. I delikatnie jak opuścimy, to od razu poleci tam do tyłu. Jeszcze tutaj jest taka inna, kolejna pułapka, która się pojawiła w filmie, ale tutaj nie mamy za bardzo funkcji, jak jej uruchomić. A mianowicie no, światełko tam było i jak ktoś się tam przerwał, no to wychodziły kolce i go dźgały.
Florestan.
No i tutaj mamy kolejną czaszkę. Fajnie skonstruowaną. No i jest wszędzie taki sporo zieleni. No i tutaj ciekawie zostało wszczepione wejście, jak trochę na ukos. No i z tyłu jest cała ta funkcja, jak to działa. No i każdy taki biały element spinał nasze dwie części ze sobą. No i tutaj funkcja kuli działa w taki oto sposób. Funkcja wrót tak wyglądała. Z tym lasem też tutaj jest funkcja. No i funkcja z naszym posążkiem, tą złotą statuetką, czyli najbardziej skomplikowana. Pchamy w dół, tutaj świeci światełko, jest tutaj na górze zamontowane. No mianowicie w tym miejscu. No i jak pchamy kolejno do góry, to wypycha nam tutaj tą naszą głowę. W zestawie mamy 4 minifigurki. No szkieleta w sumie też możemy policzyć jako minifigurkę, to łącznie ich mamy 5. No i pierwszą minifigurką jest Habitos Warriors. On, jak dobrze pamiętam, się pojawił po raz pierwszy w tych zestawach Jonesa. Wcześniej to mieliśmy pilota z samolotem, o którym już pewnie wcześniej mówiłem. Jako broń ma łuk. No i jest tak ubrany. Tutaj ma jakieś korale. No i jeszcze ma jakiś naszyjnik. Ma on alternatywny wyraz twarzy, taki neutralny. I ma dokładnie taką samą fryzurę jak Satipo, do którego zaraz przejdziemy. Kolejną minifigurką jest Belloq. Ma on rewolwer.
Był on konkurentem Jonesa. Ma on taką ciekawą czapkę. No i z tyłu ma takie ślady przepocenia. No i nie ma niestety nadrukowanych nóżek. No i kolejną minifigurką jest Jones. No i on też ma taki woreczek z piaskiem, który później podmienił za ten posążek, który trzyma w dłoni. Od niego zacznijmy. Wygląda dokładnie tak samo jak w swojej pierwszej wersji. No i jest on pozłacany. No i mamy tutaj naszego Indiana Jonesa, już w tej nowszej wersji, ale też przyszykowałem sobie tego starszego. Którego można zobaczyć dwa ostatnie filmy u mnie już na kanale. W zasadzie to się tylko różnią tym swoim kapeluszem oraz wyrazem twarzy. No i jeszcze ten ma trochę inaczej nadrukowaną koszulę oraz nogi. No ale tak, no to nadruki są praktycznie takie same. Z tyłu ten starszy nie miał żadnych nadruków, ale ten nowszy już ma. No jeszcze ten starszy, spod czapki nie wystawały mu włosy, a temu nowszemu już wystają. Mają obaj dokładnie taki sam bat, czyli taki albo lasso zawinięte. No i tak wygląda jego nakrycie głowy. No i mam dwa alternatywne wyrazy twarzy. Jedną taką radość, a drugą taką w pajęczynie. Jeszcze widać tutaj pająka nadłażącego. A jak się założy czapkę, no to tego pająka praktycznie nie widać. No i on tak wyglądał, jak już uciekał przed tą właśnie kulą. Kolejną postacią w tym zestawie jest Satipo. On był tak jakby przewodnikiem, albo też nosicielem rzeczy Jonesa. No i jako swoją taką atrybut ma pochodnię, taką palącą się. Na nogach nie ma żadnych nadruków. Widać tutaj taką przepoconą podkoszulkę, no to taką kurtkę, a z tyłu ma dwie tarantule. No i alternatywny wyraz twarzy to jest takie przerażenie.
No i on tam podczas ucieczki z tym właśnie posążkiem został zabity przez te kolce. No i jeszcze mamy w zestawie szkieleta. Wygląda jak każdy inny. Tylko że ten już ma tak powykrzawione ręce. I w filmie ten szkielet był drugim konkurentem Jonesa. Niestety mu się już w tej świątyni wyjść nie udało. Podsumowując, zestaw jest fajny i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!